Ci dał. Self-follow.
Ej, w końcu!
Ej.
Tylko ja cię proszę, nie wpadnij na mordercę. Nie zawiśnij na haku. Bądź żywa.
No nie wiem, bo akurat jestem w O B S-ie, więc wiesz.
Co jesteś?
W O B S-ie jest tak trochę ciężko. Idę rysować coś znowu.
Pierdol O B S-a.
Dobra, ale self-followów, no nie, to nie dla mnie. To już za wysoko jest dla mnie. <laughs> To już za wysoki poziom jest.
<laughs> Nie, to ja muszę hopowi powiedzieć, weź mi kurwa to zrób.
Czekam aż sama zrób. Pomogę ci.
Ja nie umiem, ja się nie znać.
Udostępnisz mi, udostępnisz mi ekran, ja ci będę pomagała.
Nie zgadzam się.
No to nie.
Bo później popsuję ci niespodziankę.
<laughs>
<laughs> Popsuję ci niespodziankę i co wtedy? Gideon. Ja pierdolę. Lubisz Gideona?
W kiblu jestem.
W kiblu.
Na dole. O nie.
A zabójca?
Strzałka.
Kto jest zabójcą?
Pielęgniarka.
No. A ona ma fajnie, bo może się przemieszczać góra, dół, góra, dół.
I ona przez piętra. Przejebana jest.
Kurwa, ja nie wiem, gdzie ona jest. Do góry czy na dole?
Na dół. Ja, bo teraz no.
Nadal na dole?
Na górze. A, ona tak trochę...
Kurwa, wszystko byle nie Gideon.
Wiesz, ja się z nią w kółku gonię. Może w drugą stronę teraz. A tak trochę nie za bardzo, wiesz?
No.
Zgubiła mnie.
No, bo kogoś w szafie znalazła.
A i żona mnie nie mogła złapać?
Czaję. I bardzo dobrze w końcu.
Ja się w kółko z nią ganiałam. Gdzie jesteś? Na górze?
O to chodzi. Ni chuja nie wiem.
Tak, na górze.
Gdzie ona uwiesiła kogoś?
W dole. Ja idę.
To idź.
A tu jest!
Przy tym kimś?
Tak?
To spierdalaj. No kurwa.
Chyba ja nie zrobię tego sama.
Jak ja mam ci w tym pomóc? Ja pstrożek jestem, czekaj, kurwa, pędzę.
A ją trochę, bo już. Patrz, trafiłam. A nie, ona wraca. Chodź. Kurwa, teraz mi się wykładać. Chcę mi się wyleczyć, wiesz. Strasznie.
Ta. Wiem.
Uciekasz ode mnie.
Ja nie wiem, gdzie ja biegnę. Gdzie jesteś od tego gena zrobionego?
G, N. Cofnij się. Nie, nie do góry.
A w piwni czy jak?
Nie. Idź po nią, bo ją słyszę. O, jestem po drugiej stronie. Po nią, tak, idź po nią.
Iść po nią czy nie?
Tak! Oni się na górze ganiają.
No kurwa, nie powiedziałabym. Tepła się na dół.
To nie idź na dół. Róbmy geny, bo zaraz będziemy się gotowi.
Łochuj! Zobaczyła mnie! Nie zdejmę jej! Nie! Kurwa! Jebła mnie. Nie lubię grać na pielęgniarę!
Ona jest łatwa.
Pielęgniara?
O, bo ona nie ogarnia zbytnio.
Ło! W dupie, prawda! Dupa Jasiu.
No to ty poczekaj teraz, okej, okej.
Dobrze, ja sobie poczekam.
Jak trochę powisisz, to ci się nic nie stanie.
Nic mi się nie stanie.
No właśnie.
Tepię się w waszą stronę.
Gdzie idzie? Ma też szybciej mnie. O jest. Ona ma albo pielęgniarę, albo barwę.
Bardziej pielęgniarę.
Ty znowu mnie trafiła, ty. Dobra, jesteś babo.
Barwa to jest stary perk.
Trzymaj się tam.
Trzymam się, nie śpiesz się. No spokojnie.
Tak.
Bez killera, bo ktoś idzie z killerem.
Tak.
Ale jebło w ścianę.
O. To jest problem taki, że ona kampi. <laughs> Ona idzie tyłem, myślę, że jej nie zauważę. Wiem.
No spokojnie.
To nie ma sensu. To nie ma sensu, jak ona kampi. Kurde, nie słyszę. Krzysiu, stój!
Ło, będzie chciała mnie dojechać.
To to już tak.
W sumie chcę. I to zrobiła.
<laughs> A to zrobiła.
Masz rację, zrobiła to. O, krąży wokół mnie, czy nikogo wokół mnie nie ma. Chytra bestia.
Nie, ale ona gra tak beznadziejnie, że hej.
Chytre szczwane to.
O, widzę, jak umierasz.
<laughs> Moja śmierć najlepsza, co?
No, zjawiskowo. Za pierwszym razem umarłaś najszybciej.
Ej, to jest mało spotykane, że za pierwszym padam.
No.
Szybciej ty giniesz.
Już kończymy gena.
A ja sobie was pooglądam. Ty.
Dobra, jest za mnie.
Goni tą
Widzę.
bluzę, coś tam.
Coś się stało.
Goni ją.
No dobrze.
Nie poddaje się.
O, dobrze, dobrze idzie. Gena robię. <laughs>
Ale ją jebła. Tyle, ale ona ogarnia. To jest to, że ten mordulec ogarnia pielęgniarę.
Nie. Tak, ale kampi strasznie.
No, ale ogarnia pielęgniarę.
A, mnie trafić nie mogła na początku.
Kurwa, ona się tepie i jeb, tepie się i jeb.
Szczerze? Mam szansa. Chyba ja kończę gena, ona kończy gena.
Macie jeszcze szansę na wygraną.
Tego co widzę, ona jedzie do W razie co? Widziałaś to?
Tak, tam się tepła do tamtej. Goni ją.
Widzę.
Możesz lecieć do Jegena.
Jak się to chce zrobić? O. Tak, bo to jest... A mną się zainteresowała.
No, teraz ciebie goni.
No dobrze.
Czemu dobrze?
Mam...
Zbieraj, kurwa!
Mam adrenalinę, jak ona skończy gena. Ja nie skończę tego gena.
Warunek jest taki, że musisz tak długo uciekać. Ale ona ma rozmach.
O. Tu będzie jeszcze.
Umrzesz marnie.
Może nie, jak ona skończy gena.
Ona się tepa już do niej.
Nie, tepa już tak. Nie, to nie ma szans już. <laughs>
Ona cię chcia, chce ściągnąć.
Nie, bo ja... Ma? Ściągnęła? Ej, czy ty to widzisz, co ja? Chwilę się zawiesiłam.
No, zawiesiłaś się.
O cztery procent.
No i chujnia. Nie wyszło.
Ale umarłam.
Umarłaś godnie.
Nie miałam innego haka. Już można powiedzieć, że umarłam ostatnio.
Zgadza się. Tak mało wam brakowało.
No, ale kampiła na początku.
No kampić kampiła, no co?
Pa!
Co?
No. Miała wyzwanie pielęgniarki, niepokój, haki i jęki.
Jęki.
Zarina nie miała perków. Pozdro.
Ale to wyzwanie pielęgniary jej daje sporo.
No. Ja też jak grałam, jak gram, to ja też gram na wyzwanie pielęgniarki.
Wiedziała, gdzie i kto się leczy. Dobra, muszę uciekać przed mordulcem i przeskoczyć przez okno.
Łatwe. Co widzisz w tym trudnego? A ja miałam spaść z wysokości.
No to zmień. <laughs>
Tak, fajnie, dostałam tą kartę i co teraz?
Alo, czekam na ciebie.
Idu.
Ile można czekać na panią?
Dużo. Znaczy długo. <laughs> Dużo.
Dużo. <laughs> Dużo czekasz.
Nie, bo...
Co?
Chłop takie coś. No, zobaczymy, jak